Pierwsze jest mi niezmiernie miło powitać Państwa tak oficjalnie i serdecznie na uroczystości otwarcia naszego laboratorium Factory of the Future, powiedziałbym showroomu Fabryki Przyszłości.
Pomysł powstał w ogóle na podstawie takich przemyśleń wewnętrznych, to znaczy doszliśmy do wniosku, że w jakiś sposób trzeba pokazać ten przemysł cztery zero klientom, przede wszystkim klientom, ale też naszym pracownikom. Dlatego z zaprzyjaźnionego Wydziału Elektrycznego Politechniki Warszawskiej poprosiliśmy kilku studentów, którzy chcieliby rozpocząć taką przygodę. To stopniowo się rozwijało od różnych koncepcji, oczywiście co tam chcielibyśmy produkować, później już to się urzeczywistniło w postaci takiego konkretnego produktu, gdzie moglibyśmy fajnie pokazać kustomizację. I na końcu tak naprawdę każdy z kolegów miał swoje stanowisko jakby pod, pod swoją pieczą, był odpowiedzialny za zaprojektowanie od początku do końca takiego stanowiska automatyki. I później już zespół projektowy w całości dokonał takiej no, integracji tego rozwiązania i przygotowania tej części software'owej i zgodnie z tą ideą Przemysłu cztery zero chcieliśmy pokazać, że można to zrobić właśnie przy pomocy języków wysokiego poziomu, między innymi tutaj wykorzystujemy Pythona i nowoczesnych protokołów, które pozwalają nam w prosty sposób komunikować się. Jednym z takich przykładów jest protokół M Q T T. Mamy cyfrowego bliźniaka, czyli reprezentację wirtualną produktu, który jeździ sobie po linii. Oprócz tego możemy tutaj pokazać różnego rodzaju sensory i zbieranie danych, wysyłanie tych danych do chmury, zdalny dostęp, pracę A G V-ów, pracę robotów współpracujących. Tych elementów, które tak naprawdę możemy tutaj pokazać, jest wiele. Myślę, że y, możemy powiedzieć o, o kilku takich podstawowych celach. Przede wszystkim cel edukacyjny i to zarówno wewnętrzny dla naszych pracowników. Mamy bardzo młodą kadrę, która też musi się pewnych rzeczy nauczyć. Okazuje się, że na uczelniach jeszcze nie ma wszystkich takich aspektów związanych z przemysłem cztery zero wykładanych, ale też właśnie to jest ten drugi aspekt, który chcielibyśmy tutaj podkreślić, że to też powstało między innymi po to, żeby studentów, którzy między innymi na Politechnice Warszawskiej studiują, żeby można ich tutaj zapraszać, pokazywać im te rozwiązania, ale też żeby aktywnie brali udział w tym projekcie, ponieważ to jest tak naprawdę nigdy nie kończący się projekt. I generalnie rzecz biorąc jest to miejsce, gdzie każdy może sobie przyjść. Zapraszamy serdecznie na, no nie chcę powiedzieć z ulicy, ale po, po wcześniejszym umówieniu się bardzo chętnie pokażemy pewne rozwiązania. Myślę, że dla każdego, kto lubi automatykę, informatykę, ma w domu jakieś elementy smart home, chciałby zobaczyć sobie, jak takie rozwiązania można pokazać na linii produkcyjnej, czym można sterować przy pomocy smartfona, nawet na linii produkcyjnej, to możemy to pokazać praktycznie od ręki i każdemu, kto chciałby to zobaczyć.